Cześć dziewczyny! Na początku chciałam Was bardzo, bardzo, bardzo przeprosić za to, że mnie tak długo nie było, ale mam małe wytłumaczenie. Najpierw sesja, która mnie strasznie umęczyła, później poprawki, bo nie ukrywam, że były. Tak naprawdę teraz jestem w trakcie przeprowadzki. Jak pewnie widzicie, jestem na nowym tle. To jest moja sypialnia. Przeprowadziłam się tutaj z chłopakiem i jestem bardzo szczęśliwa, bo w końcu będę miała jakiś swój kącik do nagrywania. A, popsuł mi się mój aparat i będę musiała pozbierać troszeczkę pieniążków, żeby sobie kupić coś nowego, żeby dla Was móc nagrywać, ponieważ nagrywam teraz kamerą rodziców, którzy, jak wiecie, często tą kamerę zabierają, więc nie mam aż takiej możliwości, żeby często nagrywać nią filmiki. Także no jeszcze raz bardzo przepraszam i bardzo, ale to bardzo dziękuję Wam wszystkim, który mnie, którzy mnie zasubskrybowaliście. Nawet nie wiecie, ile mi to radości przynosi, jak się uczę, e, czy tam uczyłam, <coughs> przepraszam, to zawsze przychodziły do mnie maile i teraz jest już nas ponad czterysta, więc cieszę się, że roz-, rośniemy w siłę. Mam nadzieję, że gdzieś tam Was inspirują moje filmy i w domu czasami może wykorzystujecie makijaże, które dla Was robię. No przecież to jest dla Was, prawda? I jeżeli macie tylko jakieś pytania, jeżeli chciałybyście, żebym zrobiła jakieś makijaże, to dajcie mi znać, naprawdę postaram się robić. Teraz nadchodzi weekend, mam kamerę, więc chciałabym zrobić tych filmików jak najwięcej. Także możecie się spodziewać napływu. I teraz jeszcze szybko chciałabym Wam pokazać, co sobie ostatnio kupiłam. To jest mało i dlatego nie nazywam tego filmiku haul, bo to w sumie nic takiego. Byłam w Inglocie i słuchajcie, kupiłam pędzel do eyelinera, chociaż tak naprawdę już mam jeden. I to jest taki... O, taki skośny pędzelek. Tak naprawdę pani mi powiedziała, że to jest pędzel e, do korektora. Dziwne, nigdy nie wiedziałam, że e, skośle, skośne pędzle mogą służyć właśnie do aplikacji korektora, ale wydaje mi się, że na przykład tutaj w tych miejscach, czy tutaj dobrze by się sprawdzał, jeszcze nie próbowałam. Kupiłam sobie e, znaną Wam już Airy Fairy. O, zresztą już ją znacie. I powiem Wam, jakoś strasznie nie pachnie. No i to jest taki e, róż.
I mm, kolor jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba, natomiast konsystencja no, no, no. Jest, nie jest wcale taka kremowa mm, i muszą być bardzo dobrze nawilżone przed tym usta, żeby ładnie ona wyglądała. Eee, no nie wiem, postaram się przekonać do niej, ale kupiłam e, bardzo fajną szminkę w Inglocie. Nie pomyślałabym, że kupię szminkę w Inglocie. I wygląda tak. To jest z serii Ice Fruits. O. I bardzo ładne ma opakowanie, bo takie e, wygląda jakby była zatopiona w kostce lodu. I słuchajcie, to jest numer trzysta dziewiętnaście i to jest taki bardzo ładny nude. Mam go zresztą teraz na sobie, ale pewnie przy tym świetle nie widać nic, ponieważ jest już późno. I słuchajcie, wygląda tak. <coughs> Przepraszam. Zaraz Wam ją zasłoczuję. To jest taki, to nie jest taki nude, to jest taka, taki lekki róż. A, no naprawdę wygląda bardzo naturalnie. Pachnie odjazdowo. Mm, takimi właśnie owocami, gumą balonową. E, I mam ją właśnie na sobie. Może dlatego te szminki nie wyglądają na mnie, e, tak efektownie w tej chwili, ponieważ mam wysuszone usta. Ale, e, jak, e, na przykład nałożycie sobie, e, najpierw jakąś pomadkę ochronną typu Nivea albo Carmex, to naprawdę, no ta, ja jestem super zadowolona. Moim zdaniem, e, ma porównywalną, e, jakość, e, do, e, tych z Maka. No i naprawdę za zapach ją super cenię. I tylko powiem Wam, no chyba normalnie kosztowały dwadzieścia złotych, teraz kosztują piętnaście. Ten pędzel kosztował dwadzieścia dwa złote. Ja mam taki, e, z Sephory, e, ale ten chyba nawet jest fajniejszy. Jest bardzo, bardzo dokładna aplikacja. Jest taki, nie jest miękki, nie jest twardy, w każdym razie ma, jest super taki, e, wyprofilowany. No naprawdę, mm, jestem bardzo zadowolona. Mam taki z Inglota do eyelinera, który już pewnie znacie, to jest trzydzieści T. Taki, e, właśnie skośny. Używałam go często, ponieważ, e, przez to, że jest tutaj zgięty, bardzo łatwo jest się dostać do, e, każdego kącika i zrobić, e, tutaj to skrzydełko. Natomiast jego, em, włosie nie jest dokładne. Tutaj tak na kamerze to nie oddaje. Moim zdaniem do eyelinera jest zbyt gruby, e, i ciężko się nim, e, rozprowadza eyeliner, także używam go często do, e, miękkich kredek, kiedy ta aplikacja nie musi być aż tak dokładna.
A, a, i jeszcze kupiłam sobie w Inglocie lakier do paznokci. Szukałam, słuchajcie, takiego nude lakieru. Um, I ten jest, czekajcie, numer osiemset siedemdziesiąt cztery i tak jak wszystkie lakiery kosztuje osiemnaście złotych. Ale powiem Wam, że on jest taki bardziej szarawy, jakoś tak specjalnie chyba nie wpasował się w moją karnację. Nie wiem, będę poszukiwać dalej. Także to by było na tyle. Jeszcze raz bardzo, bardzo Was przepraszam za mą nieobecność. Odpokutuję na pewno w ten weekend, także zostańcie ze mną, nie opuszczajcie mnie jeszcze. No i to chyba na tyle. Ją nałożyłam. Meniuś, pokręcę filmik. Dobra, zaraz zadzwonię. Używałam go często, ponieważ bardzo um, ładnie tutaj um, się używa. No i co? No i odpokutuję w ten weekend. E, także ym, odpokutuję w ten weekend i mam nadzieję, że będziecie dalej ze mną i e, e,